Wiesz, co to? To lupa służy do obserwacji drobnych, blisko położonych obiektów, a w naszym przypadku bezkręgowców. Jeśli chcemy przyjrzeć się bliżej miniaturowemu światu tych organizmów, musimy pamiętać o kilku kwestiach. Przede wszystkim musimy pamiętać o kwestiach bezpieczeństwa, zarówno obserwujących, jak i obserwowanych. Zwierzęta bezkręgowe są drobne i delikatne, ale nie bezbronne. Niektóre mogą nas na przykład użądlić. Szukając bezkręgowców, warto zaglądać w miejsca, które mogą być dla nich atrakcyjne. Murki, pnie drzew, parkany możemy szukać wśród liści czy pod kamieniami. Nasze krajowe gatunki bezkręgowców są niezwykle różnorodne, o wyjątkowych kształtach i kolorach. Dlatego wybierając się w teren, warto wyposażyć się również w atlas. Pomoże nam odgadnąć, do jakiej grupy bezkręgowców należy konkretny osobnik. A jeśli szukasz propozycji aktywności, jak w prosty i ciekawy sposób zachęcić dzieci do obserwacji okolicznej przyrody, koniecznie sięgnij po naszą publikację Dzikie podwórka – Szukamy bezkręgowców. To darmowa pomoc edukacyjna, która zawiera zdjęcia i opisy bezkręgowców, masę merytorycznych ciekawostek oraz pomysły na aktywności edukacyjne. Odkryj niezwykły świat bezkręgowców.